Uwaga, to będzie scenka komediowa.
Poka.
Tylko że ona w sumie będzie prawdziwa, nie?
To będzie, a będzie śmieszne, czy będzie taka se?
No, nie wiem.
<laughs> A ja też mogę sobie robić? To, to teoretycznie dobrze sobie robić, nawet jak, jak się nic nie ma z oczami, nie? No nie?
No. To śmiało, naprawdę, to...
Ale ja nie mogę, stary. Jak widzę to nad swoim okiem... Nie mogę, stary, nie mogę.
Musisz... Nie, nie dasz rady?
Nie dam rady, to jest dla mnie...
Mogę ja ci zrobić.
O, teraz spróbuj.
Nie, nie bój się. Nic się nie bój. To jest tylko kropelka.
Właśnie ja mam, stary, jakiś odruch, ja mam jakiś odruch taki jak wymiotny, no nie mogę spróbować.
Naprawdę? Nie, no nie będę ci tego robił szybko. Jak nie musisz, to ci nie krop, nie? To jest tak cię to...
No ale ktoś, ktoś mi kiedyś powiedział, zakrop sobie.
Stary, to dzisiejszy odcinek będzie dla ciebie pewną przeprawą.
Czemu? Bo ty to musisz robić trzy razy dziennie?
Bo ja... Nie, bo ja mam zamiar opowiedzieć, jak wyglądał mój zabieg.
O nie. Musisz mieć otwarte oczy i byłeś na żywo?
<laughs> Stary.
O, nie dałbym rady!
O. <laughs>
Karol sobie zrobił operację laserową oczu albo laserową operację oczu na N F Z, nie?
Tak, tak.
I pierwsze moje pytanie do ciebie, jako tak. dobry dziennikarz, muszę od razu zapytać, dlaczego?
Dlaczego?
No przecież można chodzić w okularach.
Nie no, można chodzić w okularach, ale...
Ergo dlaczego?
Ale chodzenie w okularach jest yy, uciążliwe. W, w, ja, inaczej. Kiedy jestem już po zabiegu, jestem, to jest dokładnie mój trzeci dzień, piątek dzisiaj, w środę robiłem zabieg, to jest trzeci dzień mój po zabiegu, żałuję, że tego nie zrobiłem wcześniej.
No i jak? <clears throat> Jak wygląda, w sensie, co, co się dzieje? Idziesz, mówisz, dzień dobry, chcę sobie zoperować oczy.
Najpierw, nie, najpierw idziesz na badania. Czy cię kwalifikują, sprawdzają twoją wadę i mówią, czy w ogóle się kwalifikujesz i do jakiej metody. Ja byłem, no, dwa z hakiem plus astygmatyzm na obu oczach.
Yy, od razu powiedz może ludziom, wada to było dwa plus astygmatyzm, tak? Dwa minus czy plus?
Minus, minus, minus.
Jak jest wada minus, to znaczy, że co? Że nie widzisz daleko.
Nie widzę daleko. Widzę blisko.
No po co widzieć daleko? Na I tak cały dzień na kompie siedzisz.
Dokładnie. No więc jakby po, po, po zbadaniu, potem jest dobór metody. Ja miałem y, metodę, która się nazywa Smile w tej klinice, czyli Vividum Medica, akurat tak to się, tak to się nazywa.
Czy to Vividum Medica też będzie miała twój ołtarzyk po operacji?
Mam nadzieję, że nie. W każdym razie metoda Smile jest najmniej inwazyjna.
Mhm.
Dzięki w ogóle stare przeciwwskazania. To jest dla mnie niesamowite. Ja wiem, że to tro, trochę przeskakuje do samego końca, ale przeciwwskazanie już po zabiegu, jakie mam? Jedyne przeciwwskazanie? Nie mogę przez miesiąc się kąpać w basenach.
Bo chlor.
Tak, nie, żeby nie dostało się nic do oka, wiesz, żeby ża- ża- nie brudna woda, wiesz, chodzi w ogóle o zbiorniki wodne, żeby po prostu nie, nie kąpać się przez miesiąc.
Chlor. Aha, aha, aha.
Jedyne przeciwwskazanie.
Czyli napluć nie mogę ci też na oko.
Jak wam się podobam?
Jak, nie, nie jak ja wam się podobam, jak ty się sobie podobasz.
I git, zajebiście.
Bo mimo, że nie widzisz się na ekraniku.
Nie, nie widzę się, teraz ja nie widzę na ekraniku.
Ja ci tu, ja ci tu włączę fotobus.
Ale Włod, ja już się widziałem. Ale to, to, to w ogóle nie jest interesujące, stary. Ja, ja chciałbym ci bardzo, chcę i wam, tak, opowiedzieć, jak wygląda zabieg, stary.
Jak wygląda sama operacja? No.
Zabieg wygląda w ten sposób, że po tych wszystkich kwalifikacjach, już jak, jak już by, jak już masz, e, jesteś zakwalifikowany do zabiegu, do danej metody, zgadzasz się na wszystko, przyjeżdżasz tego dnia na zabieg, najpierw podają ci hydroksyzynę, to jest lek e, uspokajający.
Wiem, na, na rozszerzenie źrenicy. A nie, a, a.
Nie, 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 to jest atropina. Nie, hydroksyzyna jest na uspokojenie i paracetamol.
I sobie chillujesz chwilę w, chillujesz sobie chwilę tam w pokoiku.
Dostajesz lek na uspokojenie przed operacją?
Tak. No bo cała ta, cała ta operacja jest na żywca, nie? Jakby wiesz, ja nie śpisz, jesteś cały czas świadomy, wiesz, co się dzieje, wszystko jest git, nie?
No.
E, przebierasz się oczywiście w ciuszki takie pełne, nie? Że tu masz fartuszek, masz czapkę, wszystko, wszystko, wszystko.
Tak? Z gołą dupą?
Nie, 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 na, na swoje ubrania. Po prostu, ale żeby była strefa czysta.
Bo to goła dupa jest tylko w Stanach chyba. W Polsce nie ma takich kitelków.
Plus, no nie operują mi dupę, nie? I kładziesz się w, kładziesz się w, już jakby w tej sali zabiegowej, czy operacyjnej.
Mhm.
Ja, szczerze mówiąc, to jest chyba bardziej zabieg niż operacja, więc bez przesady z tymi pojęciami. A tutaj jedyne znieczulenie, jak jest, to jest miejscowe, czyli jakby zakrapione są oczy.
Mm, a.
Środkiem znieczulającym, przeciwbólowym.
Czyli nie wbijałem ci igły znieczulającej do oka.
Dojdziemy do tego. Nie, w ogóle jest po pierwsze i najważniejsze, nie ma ani grama bólu przez cały zabieg. Ani ni, nic się nigdy nie boli. Jedyne co jest, ból to jest wiadomka.
No, ból, no ale wszyscy wiemy, że największy ból w życiu to jest ten tutaj.
Chodzi o duszę. Leżę sobie w tym kitlu i teraz tak.
Mhm.
Najpierw podklejają ci plastrem rzęsy.
Jak Clockwork Orange?
Nie, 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 najpierw plastrem same rzęsy, żeby nie wpadały rzęsy.
No.
Potem zakładają ci te łapki, tak, żeby ci trzymało oko tak.
O nie. Ja uważam, że niektórym widzom powinniśmy tak robić, w sensie widzom L S-a.
Jak wam się podoba?
Oglądaj, oglądaj L S-a siedem odcinków dziennie.
<laughs> Dokładnie. Nie, leżysz sobie po prostu w tym i, e, i w tym momencie już oczywiście zaczynają ci nawilżać oko cały czas. I teraz jest najlepsza zabawa. Zaczyna się najlepsza zabawa. Wjeżdżasz pod maszynę, stary.
Jak pod maszynę?
No bo to jest laserowa korekcja.
To robot robi? Ci to robot robi wszystko?
Eee... Nie, nie, nie wszystko robi robot. Ja też się nie chcę wygłupiać, jeżeli coś, jeżeli coś...
No.
Ja mówię to o swoich doznaniach. I teraz tak, podjeżdżasz okiem pod taką, pod taką soczewkę, w której, i do tego się jest wcześniej coachowanym, masz widzieć zielony punkt.
No doznania. No.
I to jest prawdopodobnie chyba ten, ten, ten laser, który coś tam robi.
Okej.
Stary, teraz ta soczewka zjeżdża ci bezpośrednio nad oko i delikatnie je jakby zasysa.
O nie.
No, robi takie... Nie, nie, wy, nie, nie wyciąga go, nie wyciąga.
Wyciąga ci oko z oczodołu?
Po prostu ona musi dotknąć tego oka i jakby wytworzyć lekkie, lekkie podciśnienie. Ale to jest to tak, że nie czujesz tego, czujesz tylko takie, a okej, coś mi dotknęło oka, nie? Tyle.
Eee.
I teraz, w tym momencie pani prowadząca mówi, panie Karolu, czy jest pan teraz w stanie przez dwadzieścia pięć sekund patrzeć cały czas w ten punkt? To jest jedyny moment, w którym ja muszę być aktywny jako pacjent, żeby nie zacząć kręcić okiem na wszystkie strony, tylko patrzeć przez dwadzieścia pięć sekund w laser, nie?
Mhm. Mhm, no wiadomo. No bo to laser.
I jak powiesz tak, to w tym momencie zaczyna maszyna pracować.
Okej.
Tylko, i wszystko byłoby spoko, tylko że po tych, z tych dwudziestu pięciu sekund, po dziesięciu sekundach ten zielony punkt znika. I nadal trzeba patrzeć w to samo miejsce. W sensie trzeba nie spanikować przez piętnaście sekund i po prostu cały czas patrzeć w ten, to się kończy, oko się, oko się odkleja od tego.
Aha, aha. No. I tyle?
Nie, nie, nie. I wtedy, stary, nic nie widzisz.
Ale na jedno oko tylko.
No drugie masz zaklejone, też nic nie widzisz. Stary, odklejasz się od maszyny i nic nie widzisz na to oko, które masz totalnie odsłonięte. Masz, jest tak szaro, po prostu jest, wiesz, jakbyś miał ten e, solid grey.
Się boisz, że tak zostanie.
Ale wtedy pani ci tak delikatnie rusza jakimś tam czymś, że zaczynasz troszeczkę przez nie widzieć, bo to, ta szarość to są jakieś pęcherzyki powietrza, które się tam zbierają i dopiero wtedy czujesz, że ona w, Wkłuwa się przez błonę do oka i zaczyna majstrować w oku.
Aha. Po co? Myślałem, że laser wszystko robi.
No właśnie nie. Tam jest jeszcze majstrowanie ręczne. I to jest bardzo dziwny efekt, ponieważ czujesz, że po prostu ktoś ci delikatnie grzebie w oku. Co nie boli, jest po prostu dziwne. I ona chwilę sobie grzebie, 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 tam sobie coś przestawia, wyjmuje koniec, zamyka i drugie oko, nie? I wszystko trwa dwadzieścia minut i potem się po prostu wstaje, no i wiesz, widzisz dziwnie i słabo, wiesz, masz wszystko rozmazane i oczywiście trzeba wracać taksówką albo, e, albo ktoś powinien przyjechać.
Mhm. No.
Wracasz do chaty, idziesz spać, mnie ta hydroksyzyna po prostu wycięła. Bęc, bum, stary, i następnego dnia już widzisz trochę lepiej. I to będzie coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej, za tydzień powinienem widzieć już git, nie? Stary, najlepsza rzecz pod słońcem. Coś, to jest najlepsza decyzja, jaką mogłem podjąć. Jestem sam przeszczęśliwy.
Nie, no są lepsze.
Nie.
Powrót do L S-a to była lepsza decyzja niż operacja oczu.
Nie. Aha, i teraz najważniejsze, Boże, najważniejsze rzeczy nie powiedziałem.
No, byś zapomniał.
Stary, bo teraz, ja, pozwól, że ja ci opowiem jakby, bo tę metaforę zrozumiesz dobrze.
<laughs> No.
Jak po raz pierwszy jest móc zobaczyć świat bez okularów? Bo to jest niby tak, że wiesz, że no niby zawsze patrzyłem przez okulary, które miałem dobrze dobrane i tak dalej, ale jak wyszedłem pierwszy raz wczoraj wieczorem na zewnątrz właśnie bez oksów, bo to w małych przestrzeniach, w małych pokojach tego nie widać, ale jak się wyjdzie na miasto, gdzie masz przestrzeń, nie?
No ale... A, to ci ramki nie zasłaniają?
Stary, poczułem się, jakbym do tej pory oglądał film w kinie studyjnym, a teraz bym wszedł normalnie do IMAXa siedemdziesiąt pięć milimetrów. To jest, to jest dokładnie ta metafora. W sensie zobaczyłem jakby, wiesz, całą klatkę, nie? Zajebiste. Stary, wyszedłem sobie na miasto jak debil, patrzyłem, wiesz, na słońce, znaczy nie na słońce, był wieczór, wiesz, na, na bloki, na światło, tak. Wow.
Czekaj, o czekaj, właśnie sprawdźmy moje oczy. No to na to, na to oko lepiej widzę.
Na lewe?
No niż na to.
Na lewe?
Patrzę na ekranik i ten cyferki na ekraniku mam tu bardziej rozmyte.
Ale przeczytasz wszystkie, nie?
No właśnie lewym okiem tak, a prawym, prawym trochę gorzej.
No. No. Wybaczcie, robimy badanie wzroku.
Ale ja wiem, co tam jest napisane, więc to jest trochę niemiarodajne.
No tak. No dobra, ale to na przykład nie wiesz jednego. Ile jest czasu?
A czemu?
Ile jest czasu na karcie?
dziewięć godzin trzydzieści trzy.
Okej.
Tu to minimalnie gorzej, ale też widzę.
No ale to jest okej, jeżeli widzisz takie cyferki, no.
Tu bym tylko nie wiedział, czy to jest dziewięć czy osiem. O, tu nie mam pewności, czy to jest dziewięć czy osiem. No bo tu mam zdiagnozowane stare zero przecinek dwadzieścia pięć wady.
No zero przecinek dwadzieścia pięć jest luz, nie?
No właśnie pani powiedziała, że takie wady się nie koryguje.
Nie, to nie korygujesz.
E,
E, także tak, no jak wam się podobam? To już jest... Aha, i pomyślałem sobie na początku, tak jak w zeszłym tygodniu mówiłem, to jest, to jest chyba...
to już... Ale to już nic nie zmieni? Czy coś się poprawi? Bo może pani powiedziała, że jak...
Znaczy, to, to, to?
Pani, bo pani powiedziała, że będzie coraz lepiej, nie?
Ale nie z tym. Nie, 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 z tym to już nic nie zrobić, nie.
Aha, aha, z tym nie, tylko z oczami.
Ale jestem ciekaw, jakie będą komentarze pod tym L S-em.
To jest program, kochani, o rzeczach, które się wydarzyły w Polsce i na świecie w ostatnim czasie. Co prawda z lekkim opóźnieniem, wy to zawsze oglądacie.
A, o, a propos okularów, a propos okularów, stary.
No, no.
W piątkowym odcinku em, jest de, króciutki właśnie fragmencik, jak jest twoje zdjęcie w okularach pokazane, właśnie to takie. Ja Adamowi, naszemu, naszemu, naszemu montażyście e, z piątku, Fang Gotten Pagan Shop, wysyłam stary to zdjęcie, bo proszę go, żeby wrzucił do odcinka, stary.
To iPhone'em robione tak w ogóle. No, wysłałeś. Fan... No, no. No. Tak.
No więc wiesz, klikam sobie tutaj grafika, nie?
No.
Klikam e, Open Image in the New Tab, prawda, tak.
Mhm. Mhm.
I teraz sobie to zdjęcie ściągam.
<laughs> Co ty robisz?
Zapisuję, stary, i patrz, jaki ten plik jest nazwany.
Markiewicz.
<laughs> To nie jest moja nazwa, on jest tak nazwany. Tak ludzie właśnie na stacji Wiki jak No Cookie Net taki mają szacunek do ciebie.
Ale to może na żarty, bo to właśnie jest Wikia, to jest takie, taka, taka Wikipedia na żarty.
No ja wiem.
Okej.
Ale ten, ale... Ale jednak plik sam? Plik źródłowy jest napisany Markiewicz.
Okej. Okej.
Takich widzów mamy, Włod. Czy chciałbyś... <laughs>
Ja muszę, ja, ja tylko skorzystam z okazji, muszę pochwalić, bo to jest bluza, już pokazywałeś, nie wiem, dwa tygodnie temu, do Dawida Myśliwca.
O! Dawida Myśliwca, tak jest. Tyle to widzę.
Ich już chyba nie można kupić, z tego co pamiętam, bo on tam mówił, że do siódmego listopada, no więc nie.
Yy, do siódmego. No to już nie, tak.
E, ale muszę Dawidowi podziękować, że kurczę, bardzo jest fajna ta bluza, taka mięciutka.
No. Jest mięciutka bardzo, dobra.
W sensie fajnie się w niej czuję e, i, i kurczę, dobrze mi się w niej chodzi. Muszę sobie tak w ogóle...
Czy ty masz apkę H i M na telefonie?
E, <laughs> zainstalowałem sobie, Monika ma konto. Historię wyszukiwania, mam płaszcz.
No, płaszcz, no. Mhm.
Chciałem sobie zobaczyć płaszcz. Wybierz mi jakiś ładny płaszcz, tylko tutaj dział.
Włod, ja nie widzę. Zwłaszcza z bliska teraz.
Dział on, dział on.
Włod, ja nie widzę za dobrze z bliska, serio.
No czek, no, no to, no to, no, no chybił trafił.
Ale naprawdę nie widzę. No ku... wiesz, nie, bo ja ci, ja ci chcę powiedzieć, jak bardzo nie widzę.
Biały czy czarny?
Dla mnie te obrazki to jest wszystko to samo. Kumasz.
Mhm.
Nie widzę w ogóle różnicy, widzę, że to jest czarny płaszcz, tylko tyle.
Stary, bo ja też nie umiem sobie wybrać, bo kupiłem sobie kurtkę, byłem sobie w galerii, on mówi, musisz sobie kupić kurtkę zimową, nie masz, nie masz zimowych ciuchów.
Mhm.
Przyszedłem sobie do galerii, kupiłem sobie kurtkę, taką jeansową z takim futerkiem.
Mhm.
On mówi, przyszedłem i byliśmy tacy trochę pokłóceni z Monem.
Mhm. Mhm.
I mówię, przy, przy, przyszedłem, <laughs> przyszedłem i mówię, kupiłem, kupiłem, kupiłem kurtkę.
To jest długa historia. Ona?
Ona, to nie jest kurtka zimowa. Ja mówię, jak nie jest kurtka zimowa, jak ma futerko?
No. A jest ciepła czy nie?
Ja mówię, no właśnie nie było specjalnie ciepło. To czemu ma futerko, jak nie jest ciepło? To po co robią kurtki z futerkiem, które nie są ciepłe?
Czajcie, Mon ma tak codziennie w domu, nie?
I musiałem iść oddać. Z tą, idę z tą kurtką do kasy, mówię, dzień dobry.
Ciesz się, że masz taką mądrą żonę, która ci, która ci pomoże. Tak to byś chodził, tak to byś chodził w kurtce, która się nadaje na maksymalnie temperaturę, nie wiem, do dwóch stopni ponad zerem. Byś nią chodził, jak będzie minus pięć i byś mówił, eee, ta zimna, bez przesady, bez przesady.
<laughs> Słaba ta zima w Polsce. No i oddałem i wiesz, przyszedłem i, i, i pani...
No i co z tym złego, że oddałeś?
Że kupiłem to jakby nieprzemyślany zakup był.
No bo to ewidentnie był nieprzemyślany zakup. <laughs>
No to potem mnie puściła samego kupić kurtkę.
Bo masz trzydzieści cztery lata.
Nie, bo, bo byliśmy pokłóceni. Ja wtedy powiedziałem, sam idę, ja sam sobie kupię.
O kurwa. <laughs> I od razu porażka, nie? <laughs> Ojej.
Ale mogłem chodzić w tej kurtce i nie oddać.
Nie no, bo jesteś mężczyzną.
I postawić na stop.
A wiesz, co mężczyzna robi?
<laughs> Stawia na...
Popełnia błąd i potem ściska, ściska wora do końca i mówi nie.
I stawia na swoje. <laughs> I nigdy się nie przyznaje.
Never learn from your mistakes. Be a man.
I, I zobacz, i tak właśnie nie potrafią się przyznać do błędu ci, którzy zrobili kolekcjonerski banknot z Lechem Kaczyńskim. Jest tutaj napisane, że tak brzydki, że niektórzy myślą, że to fake. To nie jest fake. I wcale nie uważam, że jest bardzo brzydki.
Ależ jest paskudny.
Uważam, że jest po prostu brzydki. Nie, nie, uważam, że jest po prostu brzydki.
Jest to najbrzydszy banknot, jaki widziałem w historii świata.
Bo nie widziałeś jakiejś Zambii czy coś takiego.
Widziałem z Zambii, widziałem z Kenii, widziałem różne banknoty.
Zambia currency. No, ho, ho, ho. Na pewno dużo ładniej.
No oczywiście, że jest dużo ładniejszy.
No gdzie to jest taki sam? Jest taki sam.
No nie, no przynajmniej, stary, przynajmniej nie ma dwustu rzeczy naraz, a poza tym to jest pewnie jakiś...
Jest.
Nie, nie ma.
Nie ma.
No nie, no jest ładniejszy. Czyli tak, proszę to, proszę to, proszę to, proszę jeszcze zamek, proszę kur...
<laughs> To jest, to jest jak w menu.
samolot, stocznię, a papież jest?
To...
Czy jest tu papież?
Nie, bo to jest Lech Kaczyński, a nie papież.
Bez papieża to nie to samo, nie? To jest jak mokry sen klienta. Proszę tylko zawrzyjcie wszystko, co w briefie było. Proszę, zawrzyjcie wszystko, co w briefie było. Wszystko się musi zmieścić.
Mi się, mi się, mi się tu jakby w tej pierwszej stronie, tej przedniej, gdzie jest popiersie, to najbardziej co mnie razi, to jest to rozmyte logo w tle.
No. Piękne jest.
Bo wygląda, wygląda jakby było brzydko rozmyte.
Nie, no jest, jest obiektywnie brzydki. Jest to obiektywnie, jeżeli chodzi o design, to jest absolutny koszmar. Znaczy, oczywiście można tutaj spojrzeć na to z tej strony, że to jest banknot kolekcjonerski, który został wymyślony przez kogoś zupełnie jakby oderwanego od e, takiego typowego projektowania banknotów.
Tak. Właśnie, bo to nie musi być typowy banknot też.
Nie no, musi być, on musi być na pewno tak samo zabezpieczony i tak.
Nie, no to ta zabezpieczenia musi mieć.
Musi być. No.
To tak naprawdę nie ma znaczenia, bo, bo te dwadzieścia złotych i tak niedługo będzie warte dziesięć złotych.
Nie ma znaczenia. Najważniejsze jest miłość do ojczyzny. Co ty, teraz już jest warte pięć.
Ja się cieszę w sumie z tej inflacji, Karol, bo nasze kredyty stracą wartość. Co prawda stopy procentowe podnoszą, więc mamy wyższe raty, ale jak wzięliśmy, dajmy na to dwieście tysięcy kredytu, no to tak naprawdę te dwieście tysięcy jest mniej warte za dziesięć lat, jak będzie postępująca inflacja, niż, niż dzisiaj. Czaisz?
Nie.
Nie czaisz?
Nie, ty widzisz w tym plusy? Ty widzisz w obecnej sytuacji...
No to zawsze tak jest, zawsze tak jest. Inflacja obniża wartość kredytu.
No ale mam więcej do spłacenia.
Przez ratę, ale gdyby rata była ta sama, a inflacja po prostu rosła, no.
No a nie jest ta sama. Pokaż mi jakiś mail dobry.
O, jest bardzo dużo dobrych maili.
Prosiłbym, prosiłbym, żebyś ty pokazał, będzie łatwiej.
E, po pierwsze tak, dziękuję, bo tam chyba jeden, może więcej maili, jeden na pewno o tym, że ja nie rozumiem, jak Google Maps działa, że mi się wydawało właśnie, że oni tam analizują, tak, że ja, że nie, bo ja faktycznie nie rozumiałem, myślałem, że oni analizują te trasy i pokazują mi najlepszą, a oni po prostu pokazują, jaką trasą jeżdżą ludzie, którzy jeżdżą od tego punktu do tego punktu i pokazują tam na przykład trzy różne i według tej pokazują ci najlepszą.
Bardzo proszę. Ale że ty nie rozumiesz, czy kto nie? No? No? Mhm.
I że specy- o to właśnie, bo to Sebastian napisał, e, że zacznijmy, że sami autorzy nigdy nie używali nazwy nawigacja Google, tylko mapy Google właśnie z, z tego powodu. I że lepiej kupić TomToma za, ile kupiłem za dziewięć złotych rocznie, też jest do dupy.
No co ty? Mhm.
E, I sobie zainstalowałem Waze'a i na razie jeżdżę na Waze'ie.
Mhm.
I zauważyłem, że Uberowcy jeżdżą...
A Waze nie jest Google'a przypadkiem właśnie? Nie, serio.
Jest chyba. A czy nie był? Kiedyś nie był, ale chyba Google ich kupił. Tak, jest spółką zależną Google. Kurde, no to czego używać w takim razie? Automapy? Automapy też próbowałem używać.
Nie no, Google'a, Włod.
I to... Nie, nie będę Google'a używał. Dość, Karol. Dość. <laughs> Kierują przez jakieś durne skrzyżowania, których nie można zawracać. To tak, to to Google to zło wcielone, tak się nazywa mail.
Będzie to. Google, Google to zło wcielone. Ja bym tylko chciał przypomnieć wszystkim tym, którzy używają, którzy uważają, że Google to zło wcielone, chciałbym wam gorąco polecić jazdę gdziekolwiek bez yy, urządzeń takich właśnie jak mapy w telefonie.
Dubiel.
Na, najlepiej kupić sobie atlas.
To ty dodajesz skręt na Podgórzu, nie chodzi o narkotyki?
Tak, bo nie widzę teraz tego maila, wiesz, za daleko jest. <laughs> Nie no serio, czuję się jak dziadek. Czekaj, piszę do waszego...
Mogę zrobić powiększenie czcionki, Karol.
Stary... O, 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 Dziad!
Dziad, dziadku! A mam taki, taki telefon dla ciebie.
Wnusiu!
Emporia Senior.
Wnusiu, o.
Emporia ma dziewięć przycisków tylko i wciskasz tu, i wciskasz jeden i dzwoni do mnie od razu.
No wnusiu, no to teraz ja będę dzwonił. A zaprogramujesz mi tak?
Tak, wciskasz jeden i dzwoni do mnie.
Zaprogramuj. No i takiego wnusia informatyka mam.
O, to jest dobry mail.
O!
Piotr F. E, Włod miał rację co do stojącego Ferrari na osiedlu. Mówiłem ci, że ty mnie nie słuchasz. Szacunek do gościa, który je tak trzyma, faktycznie.
Auci. Ale ja...
P S, facet ma też dziewięćset jedenaście, jakieś A M G, bo właśnie zawsze pod tym blokiem.
Ale ja ci nie wierzę, ale ja ci...
Patrz, patrz jakie. Patrz jakie dokokszone. To jest, to jest prawie jak dla Ferrari, nie?
Co?
To jest cztery pięć osiem.
Ja nie wiem, jaki to jest Ferrari. Naprawdę koleś trzyma Ferrari pod chmurką?
Tak. No. <laughs> I ma jeszcze jakieś inne. O, rozbite za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, Karol.
Nie, bo... Wow, ale nie, tak normalnie można kupić za pół miliona, nie? Tak. Nie. Koleś trzyma Ferrari pod chmurką i mieszka w Wieliczce?
On ma inny.
No ale popatrz, ale na warszawskich blachach.
On ma, on ma takie auto.
Na chwałę Bożą, na, na całe szczęście on nie przyznaje się do Krakowa.
A czy może ma kochankę tutaj? A, no to właśnie tak mi się wydawało, że jak ktoś przyjeżdża takim autem, to on tu przyjeżdża do kochanki.
Mhm. No, a może chodzi mu o to, o zrobienie zakupów w, super, w Mokpolu.
To jest Lewiatan.
To ja, to ja nie widzę, ale wierzę ci na słowo.
To jest ulica Górników.
No ale to jest w Krakowie czy w Wieliczce?
W Krakowie, niedaleko mnie.
A, to jest ta trasa, jak jedziesz właśnie z Wieliczki do centrum.
No, no, z nowego, z Nowego Targu na Zakopane, tak.
<laughs>
A, nie wspomnieliśmy o najważniejszym, że na widzisz kropka p l ukośnik lekkostronniczy możecie kupić lody.
No. A tuż to.
E, Włod, smak Włodka, smak Robczyc, smak młodości i smak Karola, smak maczy.
Tak, smak przyszłości, ale nie o tym, nie o tym, drodzy Państwo, bardzo wam dziękujemy.
Karol.
E, widzimy się już jutro. E, pamiętajcie o lodach Wilisz. Jeżeli macie ochotę, naprawiajcie sobie oczy. A my widzimy się już jutro. Pozostańcie lekko.
Stronniki. Ej, a powiedz mi, twoja Karolina ogląda L S a?
E, no, wieczorami sobie puszczamy, no.
Ogląda? Naprawdę?
No, czasem, no.
To czemu moja Monika nie ogląda?
Bo już nie można cię patrzeć.
Huh.